Dzień dobry Państwu. Mirek Szewczyk, dziś czwartek, 12 października, a przed nami losowanie nagrody głównej w urodzinowej loterii LINK4. Do rozlosowania mamy Toyota Yaris Cross Hybrid. To jest drugie miesięczne losowanie w tej loterii. System mamy już skonfigurowany. Wszystkim Państwu życzymy powodzenia i przystępuję do losowania. Bardzo miło mi ogłosić, że laureatem nagrody głównej w urodzinowej loterii LINK4 zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym w bazie 5443, nadesłane z numerem telefonu, którego początek to 608, koniec 722, początek numeru polisy K194 69 43. Natomiast laureatem rezerwowym nagrody głównej zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym w bazie 7945, przypisane do numeru telefonu, którego początek to 501, koniec 352, numer polisy K104 26 54. To wszystko na dziś. Wszystkim Państwu serdecznie dziękujemy. Do widzenia.